Filipowi Chajzerowi najwyraźniej bardzo nie spodobał się żart poczyniony na wizji przez Mateusza Hładkiego, więc zareagował na niego nieeleganckim gestem. Problem w tym, że wszystko uchwyciły kamery Dzień Dobry T V N, powiedzieć, że Filip Chajzer jest w polskich mediach postacią kontrowersyjną, to tak jakby nie powiedzieć nic. Przez lata kolorowa prasa rozpisywała się o licznych wpadkach dziennikarza w roli gospodarza Dzień Dobry T V N. I nie chodzi tu bynajmniej o przejęzyczenia. Najlepszy przykład swoich możliwości Chajzer zaprezentował bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy to w programie na żywo odegrał w prześmiewczy sposób atak paniki. Rzesza widzów domagała się zwolnienia dziennikarza po tej akcji, jednak stacja pozostawała obojętna na podobne apele. W ostatnich miesiącach o Chajzerze mówi się natomiast przede wszystkim w kontekście jego burzliwego życia uczuciowego. Na szczęście wygląda na to, że Filip choć na chwilę będzie mógł odpocząć od plotek o jego romansach. Kolejna wpadka z jego udziałem ponownie dotyczy jego zachowania przed kamerami. Widzów, którzy w ostatni czwartek włączyli o godzinie ósmej dwadzieścia stację T V N, przywitał dość niecodzienny widok. Otóż Mateusz Hładki w trakcie rozmowy z prowadzącymi Chajzerem i Małgorzatą Ohme zapytał, jakim zawodem paraliby się, gdyby nie robili kariery w telewizji. Projektowanie wnętrz, odpowiedział natychmiast Chajzer. Ta deklaracja wyraźnie rozbawiła Hładkiego, który stwierdził, że dobrze, że jego kolega nie planował poświęcić się projektowaniu ubioru. Jak na ten przytyk zareagował Chajzer? Pokazał Hładkiemu środkowy palec. Wulgarny gest trzymał w powietrzu przez dobre kilka sekund, w trakcie których zdarzenie zdążyły uwiecznić kamery T V N U. Co ciekawe, fragment został już usunięty z wersji odcinka zamieszczonej na internetowej platformie stacji. W sieci jednak nic nie ginie i wygłupami Chajzera możemy więc raczyć się za pośrednictwem YouTube'a.
Też jesteście ciekawi, ile jeszcze takich wtop wytrzyma kariera Chajzera w T V N I E?